Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Jak widać, jesteśmy już w drugim epizodzie, tak więc kontynuujemy naszą kampanię. Ja sobie tutaj wczytam mój zapis piękny i zobaczymy, gdzie teraz będziemy się znajdować. Jak widać, nam, mamy nasze piękne wczytywanko i mamy w poprzednim odcinku Resident Evil.
Previously on Resident Evil Revelations.
We lost contact.
Fajna sprawa, że takie coś zrobili, dzięki temu możemy sobie przypomnieć, co nasi bohaterowie robili w poprzednim odcinku.
The signal was lost in the ocean.
Jak widać, yy, znajdowaliśmy się na statku, musieliśmy go przeszukać.
Right here on this ship.
No signs of life, but I feel like something's here.
Tak, w panie Glutku znaleźliśmy sobie pistolet i oczywiście spotkaliśmy naszego przyjaciela potworka. Ale to nie było tak, on nawet mnie nie ugryzł, ja go od razu załatwiłem.
This is
No i zginęła tutaj nasza piękna nieznajoma, jak widać. A nasz przyjaciel stracił głowę i dzięki czemu wpadliśmy w pułapkę.
It's a trap!
Tak jest.
It's time you learned the truth.
I zobaczymy teraz, co teraz będzie się z nami działo. Tak, Resident Evil. No jak widać, epizod drugi, Double Mastery i zobaczymy, gdzie teraz będziemy się znajdować. Go, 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 nie mamy czasu. Tak, ee, w górach. Jesteśmy sobie w górach, jak widać jest piękna śnieżyca, wieje i tak dalej. i tak dalej. Patrzcie, patrzcie, jak nasza piękna nieznajoma jest ładnie ubrana. Ajajajajaj. Nawet w takich warunkach atmosferycznych wygląda dosyć ładnie.
Slow down, Chris.
Almost there, Jessica.
Powiem wam, że w tej grze kobiece postaci są dosyć ładnie obsadzone, tudzież ich uroda jest dosyć fajna.
You certainly hope so.
Nawet bardzo fajna.
S O S indicates the camp is on the far side of the...
I mryciuszki, tak, mryciuszki. Mry, mry, mry. Dobra, a więc mamy wczytywanko i jak widać, tym razem jesteśmy mężczyzną, nie kobietą.
I know it's the weather, but I still can't make contact with H Q.
Ale dzięki czemu możemy sobie popatrzeć na jej tyłek.
Who'd have thought we'd be stuck out here for so long?
Dawaj tyłek! Żartowałem. Dobra. I zmierzamy w górę gór, że tak powiem. Tak, w górę gór. Jak widać, mamy tutaj jakiegoś shotgunka sobie. Mamy jeszcze jakąś inną broń. Tak, mamy mały pistolecik. Wow!
Oh, the plane!
No i samolot się rozbił. Zawsze lubiłem, ee, zawsze lubiłem katastrofy dużych maszyn. W tym przypadku samolotu.
There shouldn't be any ship in this area.
I wchodzimy sobie na górę.
The intel we got on Velcro was on the money. Come on.
Tak, bardzo mi się podoba, że ten wiatr i śnieg przestał sypać wiać. Dzięki czemu być może mnie nie zagłusza. I już widzę skrzydełko samolotu. Teraz go ładnie, pięknie sobie przeszukamy. Tak, Jezus! Tutaj Jezus nam nie pomoże.
Investigate the site. Let me know if you find anything.
Tak więc nie wiem, po, po, powolutku sobie wszystko przeszukamy. Jest tu coś? Nie, tu nie ma nic ciekawego.
What the hell were they carrying?
Tutaj?
Pan Glutek! No jak pamiętamy, trzeba skanować te glutki, żebym o tym nie zapomniał.
Found some faint traces of a virus here.
Tak, i mamy dwadzieścia dziewięć procent.
Chris, do you really think they're dealing with Veltro again?
Co ty tam gadasz?
Hard to say. I find it difficult to believe they survived Terra Grigia.
Ale podoba mi się ten jej strój. Mry, mry, mry. Dobra. Co my tu mamy? Tu mamy jakieś e, notatki. Kto będzie chciał, oczywiście sobie może to czytać. Ładnie, pięknie. A my sobie idziemy dalej. Jest tu coś? Nie. Śmigło! Tu też nic nie ma. O, tu mamy naszą kolejną szafeczkę z panem Glutkiem. Skanujemy. I już mamy sześćdziesiąt pięć procent, tak więc możemy śmiało sobie iść dalej. Tu mamy drzwi, otwieramy. No co mnie straszysz, dziadu? I mamy pilota. Jest coś w tobie? Nie wiem, przeskanujemy go na wszelki wypadek. Ło, i znaleźliśmy coś. Eee, plan lotu, okej. Możemy wejść do kokpitu?
Manifest should give us a lead to work with.
Nie. Tak więc wychodzimy sobie, idziemy dalej.
They were headed for Valkoinen Mock Airport.
Jest tu coś? O, mogę rozbijać.
If that's where they are, this mine should take us there.
Mamy nasze ziółko, którego jeszcze nigdy nie używałem. Ciach. Amunicja i ziółko. Okej, i takim oto sposobem udało nam się dojść do jakiegoś pięknego momentu.
Jessica, I need a hand!
Jessica, pomóż mi! Tak, Jessica ma siłę, patrzcie, mra, ale ma kozaczki. Takim oto sposobem, ach, udało nam się przejść na drugą stronę. Mamy piękne po raz kolejny wczytywanko, piękne wczytywanko, tak, tak, tak. Okej.
This cave is too cold.
Tak, ale tutaj zimno.
Should have worn your thermal underwear.
Jakieś takie jaskinie mnie przerażają, powiem wam.
Did you hear that?
Bo na pewno będą się tu czaić potworki. Tylko ciekawe jeszcze... Oj, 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 nosił wilk razy kilka. Sio. To zły znak.
You're infected. Careful, Jessica.
Zainfekowane bestie.
This is why I like chihuahuas.
Noż kurde, dziadu! Jakoś udało mi się od niego uwolnić. Żyjesz? Nie. No strzelaj. No i pięknie straciłem shotguna. Ale on ma psychodeliczny wzrok. To mi się nie podoba.
Is the plane transporting these things?
No i zostały mi tylko trzy naboje.
That way, doesn't it?
Then Veltro is going to be okay.
Gdzie idziemy? Lewo, prawo, co preferujecie? Dobra, ja wybieram... Nie wiem, może w prawo sobie pójdziemy?
We have to stop them before anyone gets hurt.
Dobra, idziemy w prawo, zobaczymy, co tam będzie. Jakoś lewo zawsze to zły znak. Wow. A w sumie prowadzi do tej samej jaskini, więc to nie ma sensu. Ciekawe, czy te wilki mogą tu wskakiwać. Jak myślicie? Wow! Mogą! I nawet to zrobiły. Dobra. W locie ich trochę ciężko trafić, powiem wam.
No chodź tu, myszko. Dobra, nie żyje chyba. I tu jest kolejny, okej. I chyba to wszystko, bo nie widzę tutaj żadnego, tak więc chodzimy sobie na dół. Jeszcze niżej. I ładnie, pięknie dotarliśmy do tej samej jaskini, tak więc yy, tu, jakbyśmy poszli tu czy tu, to nie ma to większego znaczenia. Zmienię chyba sobie na shotgunkę, bo jak widzę, mam trzy naboje. Tak więc już wykorzystamy te naboje. Wow! Wow! Czekajcie, ja wracam. Gdzie jesteś, piękna? Okej, dostał. Ten też dostał. Jak widać z bliska ładnie, pięknie idzie ich zabić. Tak więc przeskakujemy. Zbieramy nasze naboje. Tak, tam coś pisało, mniejsza z tym. I teraz możemy sobie iść dalej. Co my tu mamy? Aż się boję tu zeskakiwać. Nie wiem. Dobra, skaczemy. Mamy jakąś bombę? Bum! No wysadzaj! Pięknie! To mi się podobało. I wszyscy zginęli. Kurde, ten największy zmutowany jest twardy dosyć. Tak więc mogłem jeszcze się wstrzymać z rzucaniem tego. No zdychaj! Jak widać, ciężko mi trafić z tą myszką, tudzież z jej czułością, ale takim oto sposobem udało nam się przejść dalej. Tak więc zbieramy kolejne naboje. Tutaj mam nadzieję, że już więcej nic nie ma. Wszystko. Jeszcze ziółko nam zostało. I takim oto sposobem możemy iść sobie dalej.
So, Jill, was it?
Nie wiem, czy to będzie długi odcinek, czy też nie, bo tak jak mówiłem, gram w to pierwszy raz, tu
Was what? Stay focused.
She was your partner before, right?
raczej nic nie ma. Skakujemy niżej.
Yeah, my partner from before. What about it?
No te pieski mnie trochę przerażają, powiem wam, bo jak jest ich więcej, to jest taki strach.
I was, you know, just asking.
O, ile skrzyneczek. Naboje. A jak jest dużo naboi, to znaczy, że będzie dużo potworków. O, i nasze bomby. Czyli na pewno będzie ich dużo. A te bombki mi się całkiem podobają. Mamy zapisywanie i biegniemy sobie w dół. Uwaga. Skok. Wow.
Shit.
I jedziemy sobie na dupce. I tu pewnie zaatakują mnie wilki. Coś tak czuję.
Chris, are you okay?
Nie jest okej, złamałem nogę.
Just my leg. I'm not going anywhere for a while.
Pilnuj mnie. Gdzie jesteś?
Hold on, I'll be right there.
Wow. No to zły znak.
I've got your back.
Oła, dziadu. Jeszcze jeden. Jest ich więcej? Kurde, oni z każdej strony idą. A tak jak mówiłem, ta myszka mi się tak obraca, jakby chciała, nie mogła. To jest gra na konsolę.
Now of all times.
I pewnie o wiele lepiej się gra na napadzie w to. No pomóż mi!
Damn, there's too many of them.
Oż kurde. Użyję życiek, bo zaraz zginę.
Shit, my ammo's not gonna last.
Kurde.
Aren't there any more decoys?
No nie. Niedobrze. Wow! Ile ich jest? Tak więc dobrze, że tyle życiek wziąłem. Okej.
Me and my sweet ass are on the way.
No chodź tu szybciej, bo ja nie mam czasu, a oni mnie atakują. No niedobrze. Włapcie. Bum będzie! No i to mi się podoba. Są jeszcze jacyś? No jest ich strasznie dużo, zaraz mi życiek zbraknie. Ona jest już tu. Tak, życiek i naboi. No to jest nie fair, ich jest za dużo. Ładuj, Kamil, ładuj. Ciężko mi nawet z wami mówić, jak mam do nich strzelać. Wszyscy, mam nadzieję, że to już wszyscy. Pomóż mi, bo nie mam naboi. O, piękna nieznajoma.
Thanks. I'll be okay.
Tak, dzięki.
Sorry to bring this up.
Czekajcie, bo nie wiem, gdzie mam iść. No jak ja tak dojdę bez amunicji? Chyba że mam coś w shotgunie, no tylko trzy naboje, cztery.
Do you as much as Jill?
There's no need to compare. I trust them both.
No zły znak, zły znak, zły znak. Wszystko wytraciłem.
Besides, trust is built through actions.
Ale idziemy do naszego punktu i mam nadzieję, że to już będzie koniec.
Like Allison.
Chociaż to będzie taki dosyć krótki odcinek, jeśli był to by koniec. Ale no wszystko się okaże zaraz. Tak, podnosimy jak zwykle drzwi. No wyłaźcie. I pięknie. I takim oto sposobem dotarliśmy do...
Look, is that the airstrip?
No i ciekawe, co ja mam teraz zrobić tutaj.
That's their hideout.
Tak, i takim oto sposobem mamy filmik. No, w tych warunkach na pewno z tej loretki, z lornetki dużo widzi. Hangar jakiś. Samolot!
This is Forkball. Do you read?
Być może będzie uda nam się uciec stąd.
Read you, sir.
Are you all right? Where are you?
The interference here killed our signal.
Tak, gdzie jesteś?
We're at Valkoinen Mock Airport.
Damn it. It's all a setup.
Dobra, dobra, dobra. Szybko, szybko.
What do you mean?
Komp mi strasznie buczy wiatraki, tak więc nie wiem, czy nie słychać takiego dziwnego głosu, ale nic na to nie poradzę.
I sent Jill and Parker to the planetarium in a vault unit of con.
I haven't
Zasilacz zasyfiony.
How?
Dobra, mniejsza z tym.
Chris, you better look at this.
Spójrz na to! Co tam mamy? O nie, jakaś flaga dziwna, tak więc...
O'Brien, you're not gonna like this.
Ajajajajaj.
We found the Veltro crest.
Then stories of the resurrection are true.
No i pewnie w kolejnym odcinku będziemy musieli tam zejść, to wszystko przeszukać.
And the setup that got Jill and Parker. It was all...
Yeah, I'd almost guarantee it.
Tak, a tu na, mam naszego szefa.
Brian, we'll go after Jill and Parker. I hope that's not a problem.
Not at all. Take your word on that, and we'll keep you posted.
Ale co to dla nas, już spotkaliśmy tak jakieś dziwne, zmutowane wilczki, to nic gorszego nas spotkać nie może.
Any idea what's going on?
O co chodzi?
Sort it out later. We have to move.
Okej. I takim oto sposobem udało nam się dotrwać do końca. dziewięć minut graliśmy, tak więc króciutko mamy zapisywanie kolejne. Ho, ho. No i mam nadzieję, że jako tako się podobało. I zobaczymy, co czeka nas w kolejnym odcinku. Mi się grało dosyć miło, miło, że zła, mimo że złamałem nogę, le, już się przejęzyczam. Tak więc zapraszam was bardzo serdecznie do kolejnego odcineczka. Cześć!